Cześć! To Janek z kanału Bricks Tricks. Niedawno na kanał Brawl Stars wleciał nowy Brawl Talk, także dzisiaj go sobie omówimy. Zapraszam! Chromatycznym zadymiarzem tego sezonu jest Janet. Janet jest akrobatką, piosenkarką oraz prawdziwą gwiazdą. Jej główny atak polega na tym, że śpiewa oraz zadaje obrażenia, ale ma też pewną cechę. Im dłużej przytrzymamy przycisk ataku, tym szerszy oraz dłuższy jest stożek. Natomiast jej główny atak polega na tym, że odpala swój plecak odrzutowy oraz przez kilka sekund może latać nad wszystkimi przeszkodami. Dodatkowo zrzuca bomby, które oczywiście zadają obrażenia. Ekskluzywny skin do Janet to Valkyrie Janet i oczywiście będziemy mogli go uzyskać za ostatnią klasę karnetu zadymiarskiego, a za pierwszą będziemy mogli zdobyć Biker Carl. Pierwszy skin tego sezonu to Monster Truck Meg, który naprawdę
Robi wrażenie.
Drugi skin to skin do Spike'a, Pyro Spike. Przypomina trochę postać z Among Us, no ale raczej nie jest z tej gry. I następny skin tego sezonu to Crash Test Daryl i będzie on skinem Ligi Mocy. Już czwarty skin tego sezonu to Daruma Mr. P. No i już ostatni skin tego sezonu to Tempest Tara. Zostanie wprowadzony oczywiście nowy tryb, czyli zrzut botów. Będzie polegał on na tym, że będziemy musieli zebrać 8 śrubek, tak samo jak w oblężeniu, tylko że nie będą tak po prostu spadać te śrubki, tylko z kosmosu będzie spadać robot, Jak go rozwalimy, to wtedy z niego wyleci ta śrubka. I kogo będzie atakować bot? Tą osobę, która dotknie go jak ostatnia. Czyli na przykład jeżeli najpierw ja walnę w bota, to on idzie na mnie, a potem jak walnie jakiś Surge, to ten bot idzie na Surge'a, czyli można też uratować komuś tak życie właśnie w Brawl Stars. Do gry zostaną również dodane spreje, czyli taki rodzaj emotek. Po prostu jak będziemy chcieli użyć spraya, to powstanie on na ziemi rundy. A na początku dostaniemy takie 3 spreje. Oczywiście będziemy mogli je odblokowywać w Alei Pucharków i chyba jeszcze w sklepie. Zachodzi również zmiana w misjach, bo teraz nie dość, że będą inne nagrody, nie tylko tokeny, tylko również też punkty mocy lub monety, to jeszcze, jeżeli nie będziemy mieli wykupionego karnetu zadymiarskiego, to raz na tydzień będziemy mogli sobie wymienić jakąś misję na inną, na losową, na przykład jeżeli nie będzie chciało nam się takiej robić. Obojętnie jaką misję możemy wtedy wykorzystać, albo dzienną, albo tą sezonową. A jeżeli mamy wykupiony karnet zadymiarski, to możemy aż 3 razy w tygodniu. Teraz czas omówić Bonnie, czyli młodszą siostrę Janet. Nie wiem dokładnie, z jakiej postaci zaczyna, ale ma dwie postacie. Jedną w arymacie, a drugą jako normalny człowiek. Wydaje mi się, że zaczyna z arymaty. Wtedy Bonnie jeździ w arymacie dość wolno i ma tylko jeden pasek na amunicję, ale dość dużo zadaje. Natomiast jeżeli naładuje nam się super atak, to wyskakuje z arymaty i powraca do swojej rzeczywistej postaci. Wtedy, tak jak na przykład Edgar, ląduje na jakimś przeciwniku i zadaje mu obrażenia. Bonnie jest ogólnie na blisko, czyli jak mówiłem, jest dość podobna do Edgara. I gdy jest w rzeczywistej postaci, chodzi bardzo szybko oraz zadaje, no tak, niemało oraz niedużo. Teraz wjeżdżamy z kolejnymi skinami. Pierwszy to Overlord Byron, drugi Galaxy Storm Lola, a trzeci Empress Bonnie.
Tym razem zmiana dotycząca Ligi Mocy. Zawsze było tak, że tylko lider drużyny mógł zbanować jedną postać, a teraz każdy z drużyny będzie mógł zbanować jedną postać. Czyli łącznie może być zbanowanych aż 6 postaci, ponieważ jeszcze z drużyny przeciwnej. Ja mogę zbanować na przykład Lolę i ktoś z przeciwnej drużyny może zbanować Lolę, ale na przykład jak ja chcę zbanować Lolę, to u mnie i pierwszy ją zbanuję, to u mnie w drużynie już nikt Loli nie może zbanować, czyli maksymalnie może być 6 postaci zbanowanych, a minimalnie 3. Zostanie dopracowane wyposażenie odporności. Do zadymy zostanie dodana nowa mapka, na której będą stały takie pachołki, które będą odbijać piłkę. Czyli jak się postaramy, to będzie bardzo w prosty sposób będzie można trafić gola, ponieważ strzelamy, to się odbija od pachołka, potem leci do drugiego i trafia do bramki. Jeżeli jesteście nowi w Brawl Stars, to polecam Wam jeszcze nie zakładać konta, dopiero po aktualizacji, ponieważ wtedy będą dostępne przez 15 dni darmowe nagrody. Za pierwszy dzień skin, potem za drugi chyba będzie można wybrać postać albo Darryl, albo Penny. Potem jeszcze później będzie upgrade'owanie na różne poziomy, będą gadżety, będą star powery, będzie kolejny skin, a za 15 dzień będzie można sobie chyba wybrać, albo to będzie losowanie, epicką postać, albo Griffa, albo Edgara. Także jeżeli chcecie sobie pograć, albo macie konto i macie jakieś słabe postacie, a chcecie mieć bardzo dobrze rozbudowane swoje konto, to polecam Wam założyć sobie nowe w następnej aktualizacji, czyli w tej, co będzie już niedługo. Do sklepu zostaną dodane emotki za gemy, zostaną dodane oczywiście nowe gadżety, złote i srebrne skiny otrzyma Belle, Ash, Lola, Meg oraz Stu. I to było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Jeśli tak, to koniecznie zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał z dzwoneczkiem. W opisie macie link do oryginalnego wideo. Napiszcie w komentarzu swoją opinię tego sezonu. Jak myślicie, czy będzie fajny, czy będzie taki gorszy? Według mnie będzie naprawdę petardą. Nawet może być lepszy niż ten poprzedni. Choć nie wiem, bo nie wiem, czy coś przebije poprzednią postać, która latała tak po wodzie. Jak ona się nazywała?
Nie pamiętam, także napiszcie mi także w komentarzu, jak się nazywa ta postać, bo naprawdę zapomniałem. No i co? My widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!